The bell. The bell. The bell.
Cześć, tu V. Dzisiaj jesteśmy na mapie stworzonej przez FVDisco, która jest oparta na grze Sonic, czyli tym niebieskim jeżu, jak to się mówi. Dzisiaj jestem trochę poziębiony, nawet nie trochę, więc nie będę mówić jakoś głośno. Dobra, to zaczynamy. Wow, dobry czas! Naprawdę mi się podoba. To jest mój tak naprawdę rekord, bo już kilka razy sobie próbowałem tak samemu zobaczyć, czy mi się uda. Ale bardzo dobrze mi wyszło. No. No to tylko tyle chciałbym. Chciałem wam praktycznie zaprezentować tą fajną mapę. Jeszcze polecam grać na tym teksturpaku, jeśli ktoś lubi takie bajkowe, bo ja lubię. To żegnam się z wami. Cześć!